Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj zaprezentuję wam, jak włączyć kody do Gothica 3, więc zaczynamy. Wchodzimy w folder ini, ale przed tym włączamy, klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonę Gothica i klikamy otwórz lokalizację pliku. Potem wchodzimy w folder ini, jak już mówię, wchodzimy w GE3 i szukamy czekajcie, o, takiego czegoś i to zamieniamy na true. Oczywiście musimy zmienić nazwę, ja mam G31 czy jakoś tak, z G32. O, widzicie? To zapisz. No i już mamy. Teraz wchodzimy do gry. Zaraz wracam. Dobrze, teraz wpisujemy takie słowo, co zaraz się wyświetli na adnotacji, czyli Marvin. Bardzo szybko przez Marvin przez V. Jeśli wyświetli się taki napis, to znaczy, że działa. I klikamy teraz klawisz tyldy, który też zaraz się wyświetli na ekranie. No i możemy wpisywać kody. Na zdrowie weź. Więc ja się z wami żegnam. Na razie i będę się żegna. Narka.